Przed wyjazdem Rosjanie bardzo nas okradli. Klienci dawali swój towar, były już zaliczki i tak dalej, no ale było tak, że trzeba było to wszystko zwrócić klientom. I bardzo ubodzy przyjechaliśmy. Urodziłam się w Stanisławowie na Kresach. Jak słyszałam, to Kresy Wołyńskie, tak? Babcia mnie wychowywała, bo mama moja umarła przy urodzeniu moim. Także wychowywali mnie rodzina. Było bardzo trudno, bo wujek po dziadku, znaczy po ojcu, odziedziczył zakład szewski w Stanisławowie. No ale później jak Niemcy wkroczyli, to kazali opuścić, bo to było w samym Śródmieściu. Opuścić ten zakład. Więc była taka pralnia na podwórku wybudowana, więc wujkowie tam prowadzili dalszy swoją działalność szewską. I właśnie przed wyjazdem Rosjanie bardzo nas okradli, otruli psa, jak żeśmy wyjeżdżali, bo niektórzy klienci dawali swój towar, były już zaliczki i tak dalej, no ale było tak, że trzeba było to wszystko zwrócić klientom. I bardzo ubodzy przyjechaliśmy na zachód. Nie wolno nawet było żadnych mebli mieć. Tylko mieliśmy szafę trzydrzwiową, która była rozbierana i była owinięta takimi specjalnie tak jak worki i to było pod spodem, pod tymi skrzyniami, tak że Rosjanie nic nie zauważyli u nas. A tak jak żeśmy odjeżdżali, to na peronie to skład meblowy był. Bo kto coś wziął, to nie mógł wziąć, bo wszystko zostało odebrane i na peronie zostało. Stamtąd po wojnie wyjechaliśmy, bo nie chcieliśmy być pod zaborem <laughs> rosyjskim. I wyjechaliśmy do Rzeszowa.
Jechaliśmy prawie 3 dni pociągiem tym taki bydlęcy, to dobrze, że był bydlęcy, bo były wagony te węglarki, to nie było okrycia, to było bardzo przykre <laughs> w ten czas. Mieszkaliśmy najpierw w bardzo trudnych warunkach na placu Kilińskiego, to koło dworca. Później podzieliły się rodziny, częściowo wyjechaliśmy do Opola. No i byłam jeszcze taką młodą osobą, 17-18 lat. Chciałam iść się uczyć dalej, nie było szans, bo nie pozwalają warunki na to. I ja poszłam pracować jako 16-latka cygarniczki szklane. No przyjął mi ten właśnie, to w Opolu było. Ale moja ciocia jedna właśnie później dowiedziała się, że ozdoby choinkowe w Opolu i tam jest jej dobra znajoma ze Stanisławowa kadrową. No to byłam jeszcze niepełnoletnia, nie? Ale przyjęli mi na ten kurs ozdób choinkowych i nawet dosyć sprytnie mi to wychodziło. Żeby się zorientować, czy ja jestem tak sprytna we wszystkim, wzięli mi na 10-dniowy kurs dowódców plutonu, dowódców kompanii, szefów kompanii w Lublińcu koło Częstochowy. No i także było to 3 miesiące. Normalnie tryb wojskowy był, wszystko. Te ćwiczenia, strzelectwo, musztry, nocne alarmy, <laughs> które <laughs> naprawdę trzeba było wszystko umieć w paru minutach. Na tym kursie to też były pewne takie historie, no bo chciałyśmy iść do kościoła, <laughs> bo to człowiek młody, ja na przykład nie orientowałam się, że to jakiś rozłam jest między kościołem a życiem. W tym kursie, jak pytali się, do jakiej organizacji należy, no ja mówię, do Sodalicji. A co to jest? Ja mówię, no w kościele. <laughs> Byłam zdziwiona, <laughs> że to nie mogę tego mówić. No ale już było tak, że do kościoła no, trochę trudno było wydostać się, bo zawsze robili w niedzielę zajęcia świetlicowe.
Dowódca mówi, jak tak bardzo się chcecie modlić, to wystarczy, jak się pomodlicie na sali. No dobrze, na sali. Jedna tam z koleżanek wystawiła obrazek, a ja mówię, to wiecie co, to ja mam większy. I miałam z pierwszej komunii ze sobą ten obrazek i postawiłam na oknie, no i modlimy się. Jak kazali, tak robimy. Pada dowódca, patrzy, co się dzieje, wyszła. Za chwilę przychodzi taki do politycznego, co był. Nie wiem, czy on był majorem, już tak nie pamiętam tego. Wziął ten obrazek, zabrał, no i skończyło się. <laughs> I nazwali naszą drużynę kaplicą, no bo tam <laughs> żeśmy się modliły wszystkie. Oczywiście było nad nami później taki koleżeński sąd. To było do 24 się to wszystko ciągnęło. No, byłyśmy tam ukarane, no ja bardziej, bo przecież <laughs> dowód mój to był obrazek pierwszej komunii. Ale ukończyłam.